A W S A jako ostatni w konkursie wystartuje Franciszek Kowalczyk.
Boże.
Jedynka zero. Pół na dwójce. Zakręt trójka zero. I pół na czwóreczce. Troszeczkę mało płynności. Poprzedni przejazd był ładniejszy jak do tej pory. Pół w zakręcie yy, przy dojeździe do piątki, pół za skok na piątej przeszkodzie. sześć A P zero. Ósma dziewiąta zero. Pół za zrzutkę, pół w środku w szeregu, to na tych większych kursach przy odległościach na niższe trzeba bardzo uważać. Całość bez oceny końcowej.